Dzisiaj nowa Cupra Formentor, która po gruntownym liftingu ma szansę na ponowne zawojowanie europejskiego rynku crossoverów. Cupra Formentor od swojego debiutu zdobywa serca kierowców. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sprzedano sto dwadzieścia tysięcy egzemplarzy, czyniąc go jednym z najpopularniejszych modeli w swojej klasie. To, co przyciąga uwagę, to nie tylko świeży design, ale także poprawione parametry techniczne i nowoczesne technologie. Zanim jednak przejdę już na dobre do omówienia nowego modelu, przypomnijmy sobie wszyscy, jak prezentowała się poprzednia generacja tego pojazdu. Wracam do nowości. Zacznę od zewnętrznych zmian, które są zarówno subtelne, jak i spektakularne. Przednia część Formentora zyskała nowy wzór światła do jazdy dziennej z charakterystyczną sygnaturą trójkątów, co jeszcze bardziej potęguje agresywny wygląd modelu. Przód pojazdu przywołuje kształt nosa rekina. Z tyłu uwagę przyciąga nowa listwa świetlna oraz podświetlane logo, co dodaje elegancji i nowoczesności. Dolną część zderzaka zdobi nowy, wyrazisty dyfuzor. Klienci mogą też personalizować wygląd swojego Formentora, wybierając spośród ośmiu lakierów nadwozia, w tym nowych, matowych odcieni. Wewnątrz Cupra postawiła na nowoczesność i funkcjonalność. Nowy, większy, prawie trzynastocalowy ekran systemu multimedialnego z nową generacją oprogramowania to tylko jedna z wielu zmian. Warto również zwrócić uwagę, że sterowanie głośnością radia, jak i regulacja temperatury klimatyzacji jest możliwa za pośrednictwem podświetlanego panelu dotykowego. Kokpit wykorzystuje materiały z recyklingu, a nowe siedzenia kubełkowe obite są mikrofibrą pochodzącą w siedemdziesięciu trzech procent z odzysku. Kierownica, jak i cyfrowe zegary zostały niezmienione. Jako ciekawostka za nagłośnienie odpowiedzialny jest uznany producent sprzętu audio Sennheiser. Dwunastogłośnikowy system wsparty jest trzystudziewięćdziesięciowatowym wzmacniaczem i technologią audio z oprogramowaniem Sennheiser Ambeo Concerto. Nowa stacja indukcyjna do ładowania smartfonów ma moc piętnastu watów i system aktywnego chłodzenia. Pod maską Formentora również zaszły zmiany. Gama silników jest szeroka, od benzynowego półtora litrowego T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, przez dwa zero T S I dostępny w wersjach do trzystu trzydziestu trzech koni mechanicznych, po hybrydowe i dieslowskie jednostki. W szczególności warte uwagi są nowe hybrydy plug-in, które oferują większy zasięg elektryczny przekraczający sto kilometrów, co jest odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie na ekologiczne rozwiązania. Podstawowy benzynowy silnik jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych współpracuje z sześciobiegową manualną skrzynią. Z kolei automatyczna skrzynia D S G dostępna jest dla silnika jeden pięć E T S I, czyli miękkiej hybrydy z instalacją czterdziestoośmiowoltową. Tego typu układ pozwala na poruszanie się z wyłączonym silnikiem, odzyskiwać energię podczas hamowania, jak i częściowo wspierać jednostkę spalinową. Ma to wpłynąć na płynność jazdy i wzrost wydajności. Mocniejszy wariant oparty jest na silniku dwa zero T S I z napędem four drive, który generuje dwieście cztery konie mechaniczne mocy, czyli czternaście koni mechanicznych więcej względem pojazdu przed zmianą. Silnik sprzężony jest wyłącznie z siedmiobiegową automatyczną skrzynią D S G.
W Formentorze V Z topowe warianty benzynowe oparte są o silnik dwa zero T S I o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu i trzystu trzydziestu trzech koni mechanicznych. Pierwszy wariant sprzężony jest z automatyczną skrzynią D S G i napędem na przednią oś. Drugi zaś z napędem four drive i skrzynią automatyczną. Ponadto w topowej wersji dostępny jest system rozdzielania momentu obrotowego i opcjonalnie hamulce Akebono. Co prawda jestem dosyć mocno zaskoczony, ponieważ nowy Formentor nadal będzie oferowany z silnikiem diesla. Dostępny wariant to dwa zero T D I sto pięćdziesiąt koni mechanicznych z siedmiobiegową skrzynią D S G. Duże zmiany zaszły na polu hybryd. Klienci zainteresowani wariantem e-Hybrid mogą wybierać pomiędzy wersją dwustuczterokonną a dwustusiedemdziesięciodwukonną. Technologia w nowych hybrydach plug-in została opracowana niemalże od nowa. Oba warianty bazują na silniku jeden pięć T S I, silniku elektrycznym i większym akumulatorze trakcyjnym, który ma pojemność prawie dwudziestu kilowatogodzin. Dzięki temu zasięg na w pełni naładowanej baterii wynosi ponad sto kilometrów. Baterię naładujemy z mocą do pięćdziesięciu kilowatów poprzez ładowanie prądem stałym D C albo za pomocą wallboxa o mocy jedenastu kilowatów. Jako ciekawostka, w poprzedniku moc ładowania wynosiła zaledwie trzy i sześć dziesiątych kilowata. Warto zwrócić uwagę na zaawansowany napęd na cztery koła, który pozwala na przenoszenie stu procent momentu obrotowego na wybrane koło, co znacząco wpływa na dynamikę i stabilność jazdy. Nowy Formentor jest wyposażony także w tryb drift, który z pewnością przypadnie do gustu entuzjastom sportowej jazdy. Premiera nowego Formentora zaplanowana jest na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co z pewnością wzbudza wiele emocji wśród fanów marki i potencjalnych nabywców. Cupra Formentor pokazuje, jak marka dynamicznie reaguje na oczekiwania rynku, oferując nie tylko wysoką jakość wykonania, ale i zaawansowane technologicznie rozwiązania. Co sądzicie o nowej Cuprze Formentor? Czy uważacie, że te nowości technologiczne i design mają szansę przyciągnąć nowych klientów? A może sami rozważacie zakup tego modelu? Dajcie proszę znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie już niebawem. Cześć!